Wyobraź sobie, że właśnie zadzwonił do Ciebie przedstawiciel biura podróży z informacją, że jedziesz jako pilot z grupą na Jamajkę. Hmm, dobrze, ale jak się do tego przygotować? Co ze sobą zabrać? Jakie informacje zweryfikować? Jakie pytania zadać pracodawcy? Na te wszystkie pytania dostaniesz odpowiedź na kursie na pilota wycieczek w kadrach turystyki. Pokażemy Ci teczkę pilota wycieczki ze wszystkimi informacjami i niezbędnymi dokumentami. Doradzimy się, jak się spakować i jakie informacje zweryfikować, tak aby Twoja realizacja była w pełni udana i satysfakcjonująca. Dzięki temu się będziesz czuł pewniej przed wyjazdem, jak również i w jego trakcie, bo dobrze się do niego przygotujesz.